Siemaneczko, czołem. Fiat Doblo. Słuchajcie, nówka sztuka. Chciałem wam pokazać, jak no nie tylko Fiat, ale jak współcześnie producenci zabezpieczają auta na korozję. Od razu mówię, że <laughs> ja go będę sobie konserwował tak po swojemu, ponieważ pierwszy termin, jaki dostałem na konserwację auto w profesjonalnym warsztacie, to jest koniec grudnia, początek stycznia, żeby zostawić auto. Ja kupiłem sobie taki jakiś, słuchajcie, preparat antykorozyjny, to jest do zamkniętych przestrzeni. Z tym wężykiem powpuszczam wosk do podwozia, wosk do konserwacji podwozia, ranal, masa uszczelniająca, taka na pędzel. To wykorzystywałem w innym aucie, tam już jest 2 lata, sprawdza się, nic się z tym nie dzieje. Słuchajcie, jakbyście nieprofesjonalnie to zrobili, to i tak będzie lepiej, jak zrobił to producent. Nie? Także kto ma jakieś opory, <laughs> czy robić to samemu, czy nie, to niech robi, bo gorzej nie będzie na pewno. Zaczniemy może tutaj. Słuchajcie, tu BHP. Sorry, ale koziołki mam jakieś takie dziwne, wielkie, że musiałbym go strasznie wysoko podnosić to auto. Więc podparłem sobie deskami. Zaczniemy może tu, ja tu już zdemontowałem sobie te koreczki. Dwie zaślepki. Słuchajcie, tak, jak jeszcze tutaj ogólnie, jako cały tutaj spód, jeszcze widzicie, nie jest źle, on jest cały tu pokryty jakimś czymś takim, no jakimś takim zabezpieczeniem, nie wiem co to jest. Są te mastyki i całe to jest takie dość elastyczne. Tak, spójrzcie tutaj. Tu już oczywiście, tu już jest zwykły lakier, tu nic nie ma. Tu gdzie wyjąłem te nakrętki, tam już jest suchutko. Tu w ogóle, słuchajcie, nie wiem. Widzicie, jak to jest zrobione? Tu jakby było malowane razem z korkiem. Nie wiem, o co to chodzi. Blacha już tutaj prześwituje. Także zaraz będzie korozja. Tutaj spójrzcie na te łączenia. No dramat, przecież tam się zaraz... Tam się będzie zbierało w tym wszystkim sól. No wszystko zimą się tam będzie zbierać. Ładnie sobie będzie to tam korodowało. Tu oczywiście też widzicie jest mastyka, a tu już nie ma nic. Tu gdzieś było takie fajne miejsce, a jak tutaj widzicie było uszczelnione, tak tutaj już, gdzie ja to nie widzę, tak tutaj już się, gdzie to jest, o. Tak tu już komuś, no nie, no maszyna na pewno to robiła. No to już jest nieszczelne. No słuchajcie, no tam dalej, nie mam kanału, ale no dalej jest, widzicie, no. Fragmentami jest pokryte. Tutaj nie, tamtego to już nie wiem, czy zrobię bez kanału.
Zobaczcie, jak to tam wygląda. No też nic. Jedyne co, to w te otwory powkładam ten rurkę i tam wypełnię, ile się da. Ewentualnie tu z zewnątrz prysnę tym woskiem. Tu oczywiście też takie niedorobione. W środku sucho. I o ile tutaj te progi tak samo jeszcze czymś są tutaj pokryte, widzicie, dotąd. Tak gdzieś ja tu zauważyłem. Tu czy nie tu? Nie, tu jeszcze jest ok. Ale gdzie to jest? Słuchajcie, poczekajcie. Chyba z tyłu. Momencik. Tak, tu już te rogi blach, widzicie, ono jest dotąd. Tu już jest, a tu już jest sama... Kurde, nie chcę wyostrzyć. Może jakoś tak? O. Tu już na rogu jest sama blacha. Nie wiem, jak to wygląda od tej strony. Też jest, widzicie, cały rad jest... Kurde, niedojechany. No kurde, a tu? Jakby było zrobione, wiecie? No co, oczywiście nadkoli nie było, jak go oglądałem na salonie, nie było nadkoli, oni je założyli jak przed odbiorem auta. Dopiero będę ściągał, patrzył, co tam jest. No, ale tu już <laughs> z przodu, zanim zdejmę koło, to już widzę. Spójrzcie. Gdzie to? Jakby to tutaj podejść? No widzicie, słuchajcie. No nie ma nic, tu nie ma niczym pokryte. To jest tylko blacha i odrobina lakieru. Tak to sobie tu wygląda. Ja sobie to tam swoimi sposobami jakoś zabezpieczę. Jak zdejmę nadkola, to może dogram. I jeszcze zobaczymy sobie podłogę z tyłu. Spodem. Tu oczywiście. To już... A wy czekajcie, wezmę lampę. A teraz chyba lepiej widać. O. <clears throat> Spójrzcie na te uszczelnienia. No kurczę. No to jest jakaś kurde kpina, nie? Nie wiem, jak to trzymać ten ekran, czy tak, czy tak. Tu już... No gdzieś niby jest, spójrzcie, tu już nie ma. Tam coś... To jest w ogóle śmieszne, nie wiem, co to ma znaczyć. Tu jest coś ciapnięte.
Tu jest jakoś, tu jest, to jest coś. Kurde, tu takie posmarkane. Tu coś jest. No tu jest, tu jest, tu już jest blacha, tu nie ma nic. Kurczę, mówię wam, no dużo, dużo pracy mnie czeka przy tym aucie. No ale nie wiem, no tutaj te wtyczki, te przewody. Kurczę, no ja nie wiem, czy to tak powinno być. Słuchajcie, mam jeszcze Volkswageny, no nie ma tam czegoś takiego. No nie wiem. Dobra, ściągnę jeszcze to koło. Te korki to wiadomo powyciągam i tam sobie wszędzie zapuszczę, ale ściągam to koło i zobaczę, co tam jest. Ale co ciekawe, tutaj z tyłu na belce, belka od dołu jakimś plastikiem jest zabezpieczona. Tak samo tutaj wszystko jest w tym plastiku. Słuchajcie, dobra, nadkole wytargane. Tutaj pięknie wszystko ładnie wygląda, nóweczka pięknie się, słuchajcie, świeci. Ale co do zabezpieczenia antykorozyjnego, słuchajcie, no ocencie sami, czy to tak powinno wyglądać. Zostawcie jakieś lajki pod tym filmem. No niech jak najwięcej ludzi zobaczy. No jak wyglądają nowe samochody. To co to jest? Takie <laughs> spójrzcie się. Ale tutaj jest jeszcze lepsze. Poczekajcie, włączę lampę w tym i przybliżę jeszcze. Coś wam pokażę. O. Na początku myślałem, że to jest pianka montażowa. Chociaż słuchajcie, to tak w dotyku <laughs> przypomina trochę piankę montażową. Na pewno to nie jest pianka, ale taka typowo montażowa, ale jest. Tutaj oczywiście zero jakiegokolwiek wosku. Zero czegokolwiek. Kurczę, no. Dramat, według mnie dramat. No i oczywiście standardowo ta szmata tutaj. Kurczę. O, pod nią. O kurczę, tu jest takie... Aha, pozatykali tu. Ciekawe, czy to jakoś do progu da się tam do środka dostać, zobaczę. Ale no nie wiem, czy tą szmatę... A tu zawiasy już widać, no może być głośno. Zastanowię się, czy ją wywalić, czy zostawić. To nie jest taka typowa pianka, nawet uważam, że jest gorsze, bo to jest taki jakby materiał.
No. Tak jak mówię, zostawcie coś dla zasięgów, jakieś lajki i może nagram jak coś tu papram po swojemu. Tak jak na początku powiedziałem, lepiej zróbcie to obojętnie jak nawet po swojemu to zrobicie, to na pewno będzie lepiej <laughs> niż fabryka to zrobiła. Kurczę, a ile to będzie trzeba, nie wiem, czy to oklejać w ogóle wszystko. Aha, tutaj jest, patrzcie, jaki odpływ jest z tego, z podszybia. Z taką klapeczką. <laughs> Nie wiem, czy to parskać po wszystkim, czy oklejać te przewody. Zastanowię się. No, amortyzatora to nie będę chlapał, ale chyba że tylko przelecę na łączeniach i tyle. Dobra, trzymajcie się, na razie.